Dzisiaj porozmawiamy na temat leków układu przywspółczulnego, czyli jak te leki będą ten układ pobudzać lub hamować. Przede wszystkim jak działa układ przywspółczulny, jest to układ naszego relaksu. Ten układ w momencie, kiedy będzie pobudzony, czyli ogólnie kiedy ten układ ma możliwość działania, on odpowiada za takie elementy jak na przykład nasze trawienie, wzrost ilości na przykład śluzu, śliny, ogólnie soki trawienne. Wtedy jest zwiększona mikcja, czyli oddawanie moczu, więc ogólnie wszystkie nasze narządy są bardziej pobudzone, na przykład właśnie układ pokarmowy, pęcherz moczowy. Mamy też większe wydzielanie potu. Nasze źrenice są zwężone, bo to jest nasz układ odpowiadający za nasz relaks, więc to jest to, co się dzieje, kiedy jesteśmy zrelaksowani. Jest to układ trawienia i odpoczynku. Więc będzie tutaj też spadek ciśnienia, zwolnienie akcji serca, czyli bardziej taka bradykardia, spadek nam heart rate'u, czyli właśnie akcji serca, więc ogólnie wyciszenie organizmu, uspokojenie go i bardziej skupienie się na właśnie trawieniu i na wydalaniu moczu. Czyli przeciwieństwo układu współczulnego, układu po prostu walki i ucieczki, gdzie skupiamy się na całej energii, która ma iść do mięśni, a hamujemy wtedy sobie trawienie, hamujemy oddawanie moczu. To jest przeciwieństwo. W każdym razie układ przywspółczulny, parasympatyczny. No i teraz te leki mogą się dzielić, ten układ się inaczej nazywa trofotropowy też, trofotropowy. I te leki mogą być albo pobudzającego, czyli tak zwane parasympatykomimetyki i parasympatykolityki. Ogólnie wszystkie potem leki tak samo układu współczulnego, mimetyki to będą inaczej pobudzające, lityki to będą hamujące. Inna nazwa cholinomimetyki, cholinolityki, dlatego że ogólnie ten układ przywspółczulny będzie aktywowany przez receptor, przez ogólnie acetylocholinę, dlatego cholinomimetyki, czyli jakby pobudzamy tą cholinę. Działają poprzez tą cholinę. Tak więc te, które będą pobudzać nam ten układ, będą powodować te wszystkie wydarzenia, które ja tu opisałam. Natomiast te, które będą hamować ten układ, będą hamować te wszystkie rzeczy, więc będą działać przeciwstawnie po prostu. Będą hamować trawienie, będzie mniej śliny, ślina będzie mniej gęsta, znaczy ślina będzie bardziej gęsta, mniej rozwodniona, bo będziemy chcieli tą wodę zatrzymać dla siebie. Więc tak naprawdę, jeżeli one hamują nam układ przywspółczulny, to tak jakby pobudzają nam układ współczulny, czyli jak będziemy używać parasympatykolityków, no to będzie nam źrenica będzie rozszerzona, ciśnienie będzie wzrastać, będzie tachykardia, wzrost heart rate'u, spadek mikcji, spadek trawienia, czyli tu będzie bardziej taki układ współczulny. I ogólnie te parasympatykomimetyki, czyli te pobudzające, będą bezpośrednie i ogólnie pośrednie. Jeżeli chodzi o to, jak działają bezpośrednie i pośrednie, bezpośrednie działają po prostu od razu na konkretny receptor, na przykład receptor alfa czy tam beta, a pośrednie będą działały Po prostu działają pośrednio, czyli będą nie oddziaływać na receptory, ale w inny sposób będą pobudzać nasz ten układ. I na przykład do pośrednich będzie należał inhibitor esterazy ACH, czyli acetylocholiny. Czyli skoro acetylocholina to jest ten nasz neuroprzekaźnik, który nam pobudza układ przywspółczulny, czyli właśnie ten cholinomimetyk, to jeżeli będziemy mieli esterazę, esteraza ogólnie będzie enzymem, który będzie rozkładał nam acetylocholinę, więc my nie chcemy, żeby ta acetylocholina była rozłożona, więc jeżeli użyjemy inhibitora, no to zablokujemy ten enzym i acetylocholina nie zostanie rozłożona i dzięki temu ta acetylocholina będzie mogła pobudzać nam układ przywspółczulny. Więc pośrednio, poprzez to, że właśnie ta acetylocholina po prostu nie zostanie rozłożona przez enzym, bo enzym będzie zablokowany. Więc tak one działają pośrednio, po prostu nie poprzez receptory, tylko w inne sposoby naokoło mogą zablokować lub aktywować dany układ, a bezpośrednio zablokować lub aktywować dany układ, czyli bezpośrednio oddziałują na właśnie receptory alfa lub na przykład beta. I jeśli chodzi na razie o nasz podział, to właśnie bezpośrednio będziemy dzielić na estry choliny i na alkaloidy, i alkaloidy się będą dzielić na muskarynę, która jest w grzybach, i na analogi acetylocholiny. Analogi acetylocholiny, że po prostu właśnie analogiczne do acetylocholiny, no bo my chcemy pobudzić ten układ przywspółczulny, a on jest pobudzany przez acetylocholinę. Na przykład agoniści receptora M, czyli tak jak mówiłam, działamy tutaj poprzez receptory. Agonista to jest przeciwieństwo antagonisty, czyli agonista będzie po prostu nam pobudzał, antagonista hamował, więc agonista receptora M muskarynowego będzie właśnie pobudzał receptor muskarynowy, czyli receptor układu przywspółczulnego. I ogólnie muskaryna przenika do ośrodkowego układu nerwowego, więc jest dosyć mocną substancją. Jest w grzybach i ogólnie do leczenia zatrucia taką muskaryną będziemy używać atropiny, a atropina będzie właśnie parasympatykolitykiem, czyli przeciwstawnym lekiem, czyli jeżeli my przedawkujemy taką substancję pochodzenia naturalnego, po prostu zjemy jakiegoś grzyba, który ją ma lub za dużo tego grzyba, no to ta reakcja zatrucia wywoła w nas te wszystkie rzeczy, które powoduje pobudzenie układu przywspółczulnego, tylko będzie to oczywiście w nadmiarze, czyli będzie nadmierny ślinotok, nadmierne łzawienie, nadmierne spłycenie oddechu, tak zwana depresja oddechowa, bo te wszystkie rzeczy, które miały się zadziać fizjologicznie poprzez pobudzenie układu przywspółczulnego, zadzieją się zbyt mocno, no bo ten układ będzie zbyt mocno pobudzony właśnie poprzez zwiększoną ilość na przykład takiej muskaryny w przypadku zatruciu grzybem. Tak więc w momencie, kiedy nasze pobudzenie będzie zbyt duże tego układu przywspółczulnego, będziemy chcieli to zablokować właśnie poprzez użycie tych PS ujemnych, czyli tych, które będą hamować. I właśnie po prostu będziemy używać antagonistów, czyli przeciwstawnych tak naprawdę. Jak się zatrujemy tymi, no to użyjemy te na przykład.
I właśnie atropina będzie takim parasympatykolitykiem, który możemy użyć w przypadku leczenia muskaryny i ona po prostu odwróci te wszystkie elementy, czyli spowoduje, że ograniczy to łzawienie, ograniczy ten ślinotok, podniesie trochę akcję serca, bo będzie hamowała ten układ przywspółczulny. Tutaj mam jeszcze takie nawiązanie a propos zatrucia grzybami. Takie substancje jak amanityna i falloidyna występują w muchomorze sromotnikowym, dlatego że ta muskaryna jest na przykład w innych grzybach, one się tutaj nazywają, zaraz przeczytam, lejkówka, strzępiak i muchomor czerwony, a to jest muchomor sromotnikowy. No i jeżeli się zatrujemy takimi substancjami, czyli znowu nadmiernie pobudzimy układ przywspółczulny, możemy to odwrócić poprzez podanie takich leków jak penicylina krystaliczna, czyli antybiotyk, lub neomycyna doustnie. Natomiast jeśli chodzi o drugą grupę alkaloidów, czyli właśnie analogii acetylocholiny, to będą tutaj takie dziwne różne nazwy, czyli właśnie to będą substancje, takie leki jak karbachol, pilokarpina, betanechol, metacholina i cewimelina. I one po prostu będą pobudzać nam receptor M, czyli agoniści receptora M, z czego karbachol i pilokarpina będą miały szczególne zastosowanie w jaskrze. Betanechol będzie używany do atonii jelit i pęcherza, czyli w skrócie obniżona aktywność jelit i pęcherza, no to znaczy, że musimy po prostu stymulować nasz układ przywspółczulny, no bo on będzie odpowiadał za właśnie zwiększoną perystaltykę, zwiększoną mikcję, więc skoro jest atonia, czyli właśnie takie osłabienie, no to musimy to stymulować i on będzie stymulował jelita i pęcherz, czyli przy atonii będziemy go używać. Metacholina do zaburzeń rytmu. I jeszcze do tej atonii też karbachol będzie działał. Jeśli chodzi o coś takiego jak ADR, to są po prostu działania niepożądane, czyli Adverse Drug Reaction. ADR w tym przypadku to będą po prostu nadmierne pobudzenie PS układu przywspółczulnego, czyli to będzie nadmierne pocenie, nadmierny ślinotok, zbyt duży spadek ciśnienia, zbyt duża bradykardia, czyli po prostu te wszystkie efekty, o które nam chodziło, tylko po prostu spotęgowane jako działania niepożądane. Jeśli chodzi o przeciwwskazania do stosowania takich właśnie parasympatykomimetyków, no to będzie to po prostu na przykład arytmia, czyli zaburzenia rytmu serca, no bo nie chcemy, jeżeli to wpływa na serce. Parkinson, dlatego że w chorobie Parkinsona będziemy chcieli bardziej działać współczulnie, żeby taką osobę pobudzić, bo osoba z Parkinsonem jest ogólnie już sama w sobie spowolniona, a ten układ sam w sobie też spowalnia. Więc my w Parkinsonie będziemy chcieli właśnie odwrotnie działać, bardziej hamować ten układ przywspółczulny, pobudzać współczulny. Więc jeżeli ktoś ma Parkinsona, to raczej nie chcemy dawać mu tego parasympatykomimetyków, a raczej parasympatykolityki. No jeżeli ktoś ma jakieś choroby pokarmowe, no bo wtedy tu zwiększona jest perystaltyka jelit.
I przechodząc do naszych pośrednich, czyli te, które pobudzają nam układ PS pośrednio, tak jak mówiłam, inhibitory esterazy, czyli będziemy zapobiegać rozpadowi acetylocholiny. Może być ten inhibitor odwracalny lub nieodwracalny. Nieodwracalny jest wiadomo bardziej niebezpieczny, no bo odwracalny możemy to odwrócić. I tutaj są takie różne nazwy leków, które będą takimi odwracalnymi inhibitorami. Na przykład fizostygmina, neostygmina, pirydostygmina, edrofonium i takie, które są stosowane cały zespół w chorobie Alzheimera, donepezil, galantamina, rivastygmina. Czyli mamy tutaj dwie choroby, Parkinsona i Alzheimera. I jak widać w Alzheimerze będziemy chcieli pobudzić ten układ właśnie parasympatyczny, a w Parkinsonie będziemy chcieli ten układ zahamować, więc w Parkinsonie jest za małe pobudzenie, w Alzheimerze jest nadmierne pobudzenie, więc będziemy działać odwrotnie. Dobra. Jeśli chodzi o nieodwracalne, to są gazy bojowe, na przykład sarin, czyli ten, który był rozpylony w Tokio w metrze i dlatego teraz w Japonii nie ma w ogóle śmietników publicznych, żeby przypadkiem ktoś do śmietnika nie wrzucił takiego sarinu. No i trzeba zabierać ze sobą śmieci do domu po prostu. Insektydy, herbicydy, fungicydy, czyli te takie wszystkie środki ochrony roślin. I te odwracalne także będziemy używać w przypadku jaskry i w przypadku atonii jelita i pęcherza. Tak więc podsumowując działanie, jak widać na przykład jaskrę czy atonię mogą działać i te bezpośrednie, i te pośrednie. Na jaskrę będzie działać karbachol, pilokarpina z tych bezpośrednich, z pośrednich będzie to neostygmina, tutaj na zielono. Jeśli chodzi o atonię jelita i pęcherza, z bezpośrednich będzie to betanechol, jeżeli chodzi o pośrednie, będzie to pirydostygmina i neostygmina. Jeśli chodzi o co będziemy stosować, kiedy będzie zatrucie cholinolitykami, no to będziemy stosować fizostygminę, czyli jeżeli ktoś się zatruje tymi, które hamują nasz układ przywspółczulny, to będziemy używać tego fizostygminy, która pobudza układ przywspółczulny. W przypadku zespołów otępiennych będziemy używać donepezil, czyli ten właśnie, gdzie jest Alzheimer i taki lek takryna. W przypadku nużliwości mięśni będziemy używać neo- i pirydostygminy. Jeśli byśmy teraz przeszli do naszych parasympatykolityków, czyli te, które będą działać przeciwstawnie, czyli właśnie będą nam hamować, no to możemy je podzielić na syntetyczne i na naturalne. Naturalne to będą inaczej alkaloidy tropanowe, czyli inaczej atropina i hioscyna. Natomiast te sztuczne, syntetyczne To będzie... I tutaj znowu bardzo długa lista sztucznych i naturalnych. Tak jak mówiłam, naturalne są łatwe, bo to jest tylko atropina i hioscyna. Natomiast sztuczne parasympatykolityki to jest pirenzepina, ipratropium, oksyfenonium, adyfenina, biperyden, darifenancyna, telenzepina, tiotroptium, ledwo to czytam w ogóle, tropikamid i cyklopentanolan. I zaraz przejdziemy przez działanie każdego z nich. Ogólnie oksyfenonium jest używane jako spazmolityczny. Możemy to zapisać spazmolityczny. Adyfenina jest stosowana ogólnie, kiedy jest zwiększona perystaltyka i właśnie chcemy ją zahamować, czyli chcemy zahamować ten układ przywspółczulny, więc adyfenina będzie miała takie same działanie jak hioscyna, czyli właśnie będą zwiększały nam zmniejszały nam tą perystaltykę i one są stosowane doustnie. Jeżeli chodzi o biperyden, będzie on stosowany do choroby Parkinsona, czyli tak jak mówiłam, w przypadku Parkinsona będziemy chcieli hamować wręcz ten układ przywspółczulny, a pobudzać ten układ współczulny. Jeśli chodzi o darifenancynę, to ona będzie używana przy pęcherzu nadreaktywnym, czyli kiedy nasz pęcherz jest nadmiernie pobudzony właśnie przez ten układ przywspółczulny, czyli pęcherz zbyt dużo jakby tego moczu wydala i chcemy ten pęcherz trochę wyciszyć, czyli właśnie zadziałać bardziej parasympatykolitycznie, czyli bardziej w układzie współczulnym właśnie jest ten pęcherz wyciszony i wtedy nie oddajemy tego moczu. Jeżeli chodzi o telenzepinę, to ona będzie działała razem nam z pirenzepiną i one będą nam używane w chorobie wrzodowej żołądka, będą hamować receptory muskarynowe 1, więc możemy je zaznaczyć, że one działają razem. Zresztą mają podobne nazwy: telenzepina, pirenzepina. Jeśli chodzi o tropikamid i cyklopentanolan, one też będą działać nam razem i one będą używane dospojówkowo, żeby rozszerzyć nam źrenicę, czyli znowu będziemy mieli działanie tutaj przeciwstawne niż parasympatykomimetyki, bo one będą powodować zwężenie źrenic, a my chcemy te źrenice rozszerzyć, czyli właśnie jakby pobudzić ten układ współczulny, a nie przywspółczulny. Więc tutaj będą nasze źrenice, które będziemy rozszerzać. I to będzie przydatne w okulistyce, czyli będziemy sobie zakrapiać tym oczy, żeby do operacji te źrenice rozszerzyć. Jeśli chodzi o tiotroptium, on będzie działał razem z ipratropium, zresztą też podobna nazwa, i one będą hamowały nam skurcz oskrzeli, więc będą używane w przypadku leczenia na przykład tej choroby, przewlekłej choroby płuc albo na przykład astmy. Czyli będą umożliwiały nam po prostu bardziej rozkurcz tych oskrzeli i bardziej pobudzenie właśnie układu współczulnego. Czyli one będą stosowane w przypadku, mogę narysować jakieś płuca.
Dobra, co nam jeszcze zostało? A tu mówiłam, że oksyfenonium działa spazmolitycznie, czyli po prostu hamuje nam spazmy, czyli hamuje nam skurcze, czyli działa rozkurczowo, więc przeciwieństwo układu przywspółczulnego to będzie właśnie ten rozkurcz, bo ten układ przywspółczulny bardziej nam kurczy właśnie. Kurczy nam ten przewód pokarmowy, kurczy nam pęcherz moczowy, pobudza właśnie te trawienie, przez to pobudza mięśnie do trawienia, pobudza mięśnie do wydalania tego moczu, a właśnie w układzie współczulnym, czyli bardziej stymulowanym przez parasympatykolityki, chodzi nam ciągle o ten rozkurcz, o te rozszerzenie źrenic, które tutaj są zwężone, rozszerzenie oskrzeli, które tutaj są zwężone i rozszerzenie tego pęcherza, żeby on gromadził nam ten mocz w trakcie na przykład wysiłku fizycznego, kiedy my tego moczu nie będziemy mogli wydalać, kiedy jest układ współczulny. Bo układ przywspółczulny, tak jak mówię, jest to układ relaksu, czyli on zakłada, że my możemy jeść, możemy trawić, możemy wydalać w każdym momencie naszego dnia, bo nie jesteśmy w żadnym stresie. I teraz musiałam zmienić kartkę, żeby wszystko opisać bardziej dokładnie, ale jeśli chodzi o naturalne typu atropina, jest też taka skopolamina, taka podobna jak atropina. Ona będzie działała na OUN, będzie tam przenikać, a ta skopolamina nie będzie. Atropina będzie właśnie używana do rozszerzenia tych źrenic właśnie na przykład w okulistyce, jako ten parasympatykolityk. Skopolamina będzie używana w chorobie lokomocyjnej i one działają te naturalne w sposób jako antagonista receptora M muskarynowego, czyli po prostu tak jak mieliśmy tutaj agoniści receptora M, czyli właśnie parasympatykomimetyki, to tutaj mamy antagoniści receptora M, czyli właśnie będą hamować ten układ przywspółczulny. I atropina ogólnie będzie znajdowała się w wilczych jagodach. Więc oczywiście nasze adverse drug reaction, czyli działanie niepożądane, to będzie po prostu nadmierne zahamowanie układu przywspółczulnego, czyli będziemy mieli bezsenność, będziemy mieli tachykardię zamiast tej bradykardii, będziemy mieli suchość w ustach, bo właśnie ta ślina będzie taka zagęszczona, będziemy mieli wzrost napięcia mięśniowego zamiast właśnie jego spadku, będzie takie bardziej pobudzenie współczulne, bo zahamujemy ten przywspółczulny. I tutaj są takie przykłady jeszcze leków o właśnie działaniu takim hamującym na układ przywspółczulny. To będą na przykład neuroleptyki, czyli takie leki, które ogólnie wyciszają, na przykład promazyna, przeciwdepresyjne doksepina, przeciwparkinsonowe biperyden, tak jak mówiłam, przeciwbólowe peptydyna i anksjolityki, czyli podejrzewam, że na anxiety hydroksyzyna, czyli właśnie taki wyciszający lek, takie, które będą hamować właśnie nam ten PS, przywspółczulny układ. Tak więc to jest pierwsza część ogólnie z leków układu przywspółczulnego. Nagram jeszcze na temat układu współczulnego, tak więc zachęcam do komentowania, sprawdzania Instagrama oraz opisu.